Cześć, witam serdecznie, z tej strony Arkadikuss. Jak się macie? Moi drodzy, ja już jestem na wyjeździe, już, już, już wychodzę i to jest ostatnia rzecz, jaką tylko pokrywam, bo jest to niezwykle ciekawe. E, pokazuje to wspaniałą hipokryzję naszych bohaterów tematu Steama, Mastercarda, Visy i Paypala. I, i to wierutną akurat e, hipokryzję, jeśli o to chodzi, bo przypominam dla tych, którzy akurat nie trafili w te tematy, że Visa i Mastercard niejako zmusiły Steama oraz itch kropka io do tego, żeby usunęły niejako kategorię N S F W ze swoich tam sklepów. To wszystko poszło na skutek e, takiego wielkiego oburzenia grupy feministycznej, e, ale takiej religijnej, co też jest tak dziwacznie połączone, e, z Australii Collective Shout. E, były tam faktycznie gry, no, które raczej <laughs> nie powinny budzić sympatii, ale e, ogólnie rozbija się tematyka o niejako cenzurę. Dlaczego inne firmy mają narzucać jeszcze innym firmom, co mają robić, e, bo to się nie zgadza z jakimś tam, e, wiesz, wiecie, podejściem co do moralności tych pierwszych firm. Totalnie dziwaczne. Co innego, gdyby zrobił to sam Steam, co innego, kiedy ten Steam musiał to zrobić, bo go inna firma zmusiła. To jest problemem. I ogólnie bohaterami tych usuniętych kategorii na przykład było No Mercy, które totalnie no, było już odwalone w taką ekstremalną stronę, ale nadal zginęło też wiele dużo mniej, że tak powiem, ekstremalnych tytułów, no przynajmniej z tego, co się orientuję, ale mniejsza. Chodzi o to, że teraz Visa i Mastercard mówiły, że nie, no takie gry nie powinny być dostępne w sklepie, które, które, do którego my procesujemy nasze platformy, nasze płatności, więc tutaj wy musicie to skasować, bo inaczej my wstrzymamy. Zagrozili w ten sposób, Steam się ugięło, itch kropka io się ugięło. I teraz ostatni taki przykład jest to, że akurat PayPal już nie tylko groziło, ale po prostu wycofało się ze Steama. O tym się zrobiło dość głośno. Ja akurat powiem szczerze, PayPala no, korzystam niejako zawodowo, no bo mam też klientów z zagranicy, oni lubią płacić poprzez PayPala, tak więc no, wiem, czym jest PayPal, ale ja nie zapomnę, jak z PayPalem było mega głośno na temat tego, że po prostu PayPal potrafił wstrzymywać środki na koncie, bo nagle im jakoś czapka inaczej zginęła, a wyślij mi papiery to, a za co jest to, Wie, wiecie, taka masywna kontrola, a często dochodziło do tego, że te środki były blokowane przez wiele miesięcy i dla mnie to śmierdziało troszeczkę takim po prostu przywłaszczaniem tych środków, albo, albo nawet, no powiedziałbym, powiem szczerze, dla mnie to no, przywłaszczenie to kradzież, tak więc na jedno wychodzi. E, nie wiem, może to się wiązało z jakimś praniem pieniędzy, cholera wie co, no to są tylko teorie. W każdym razie, no ja wiem jedno, PayPal z mojej perspektywy nie jest jakoś specjalnie prokonsumencki, jeśli mam być szczery. E, I ja z niego korzystam tylko po to, żeby zdobywać tam płatności, ale nie żeby płacić nim. No i my w Polsce ogólnie mamy wygodnie, bo mamy jednak tego Blika. Blik jest bardzo dobrą metodą płatności, jakby nie patrzeć, ale troszeczkę teraz uciekam od tematu. W każdym razie wiadomo jest, że PayPal jest już niedostępny na Steam. Visa i Mastercard groziły, zagroziły, no ale Steam się dostosował, itch kropka io chyba też, jeśli dobrze pamiętam, a PayPal po prostu uznał, nie, pierdolimy to i uciekamy i również to niejako kryją pod płaszczykiem nie no, takie produkty nie mogły być sprzedawane, nam jest źle z tego powodu i my się wycofujemy. Pierdol, pierdol, ja posłucham, akurat w to nie wierzę. Chodzi o dobro dzieci, prawda? O dobro dzieci. Tu zawsze chodzi o dobro dzieci. Jeżeli nie potrafisz czegoś wyjaśnić w inny sposób, jeżeli szukasz jakiegoś uniwersalnie doskonałego i pasującego do wszystkiego powodu, to jest dobro dzieci. Tylko to dobro dzieci właśnie się wykoprytnęło, jeśli chodzi o dwie sprawy. Po pierwsze, Visa i Mastercard cały czas współpracują chociażby z takimi platformami jak OnlyFans. I nawet ostatnio się głośno zrobiło, że jakaś tam młoda dziewczyna z OnlyFansa stała się e, twarzą jakiejś tam firmy. Już to akurat mało ważne dla kogo i ta firma również przecież ma płatności wspierane przez Visa i Mastercard i akurat tutaj to, co um, wpływa być może na te młode umysły, słuchajcie, bo żeby nie było, ja do OnlyFansiar no, nie, nie mam nic, że tak powiem, no jeżeli mogą sobie zarabiać tak, jak, jak zarabiają, to ich święte prawo i co mi do tego tak po prawdzie, no nie, nie są to po prostu dziewczyny, na które ja bym patrzył pod kątem przykładowo małżeńskim, ale e, znając życie, to one też nie byłyby jakoś tam specjalnie tym zainteresowane po prostu, nie? E, niemniej, e, niemniej, jeżeli Visa i Mastercard akurat e, troszczą się o dobro dzieci, no to przecież akurat, jakby nie patrzeć, dość dużym problemem społecznym jest to, że mega wielka popularność takiej platformy jak OnlyFans pokazuje tym młodym umysłom, które no rzekomo nawet nie powinny wchodzić na te platformy, że tak naprawdę jeżeli chcesz mieć zainteresowanie od dziewczyny, no to tylko forsą i tak dalej, nie? Możemy na to wchodzić, ja nie chcę za głęboko na to wchodzić, w każdym razie pokazuje to brzydki taki czynnik społeczny, taki współczesny czynnik społeczny, nie? To również może źle wpływać na te młode umysły, bym powiedział. No ale tutaj akurat Visa i Mastercard mają to bardzo głęboko w dupie, przypuszczam, że PayPal również. Ale jest jeszcze jedna rzecz, bo przede wszystkim mówimy o tym dobru dzieci przecież, nie? No i co wyszło ostatnio? Ostatnio wyszła afera z Robloxem. No, jeżeli mamy wymienić gry, które są najbardziej kojarzone z dziećmi, to będzie Minecraft i Roblox właśnie. I co się tutaj odwala, to wykracza nawet troszeczkę poza moje jakieś wyobrażenia. Myk jest bowiem taki, że Roblox jako taka no, gra, platforma dla no, przede wszystkim dzieci i to młodych dzieci, często zdarzał się być taką też platformą dla P D F-ów, bo przecież mamy takie zajebiste współczesne czasy, że jakbym wymienił pełną nazwę, to mógłbym zostać zdemonetyzowany. Chodzi o tych, co patrzą na dzieci pod kątem takim, jak ludzie patrzą na dorosłych ludzi w strefy erotyczne. Wiecie, o co chodzi, no P D F-y, tak? I żeby nie było, dla mnie każdy P D F powinien zostać zakopany, kurwa, żywcem pod więzieniem e, i najlepiej w okolicy, kurwa, wychodka, nie? E, tam mam totalnie zero tolerki, myślę, że każdy normalny człowiek również. E, I o co chodzi właśnie? No skoro to jest taka platforma, to tam byli również tak zwani vigilantes, czyli ci, którzy wyłapywali ludzi o niecnych że tak powiem, zamiarach w stosunku do dzieci. I co się okazało? Roblox postanowił walczyć nie z tymi, co mogą wykorzystywać Robloxa właśnie w, takim, w takich niecnych celach w stosunku do dzieci, tylko postanowił Roblox walczyć z tym Vigilantes. What the fuck? Tutaj naprawdę nic innego się do głowy nie ciśnie. Czy was popierdoliło, drodzy, drodzy e, twórcy i tam firma odpowiadająca za Robloxa? Really? Ogólnie doszło do tego, moi drodzy, że E, nawet tutaj taki, taki prokurator generalny Liz Murrill ze Stanów e, złożyła pozew przeciwko właśnie Robloxowi, że coś takiego robią. E, Można przetłumaczyć tutaj jej wpis, który tutaj akurat mam przed sobą, że no, e, dziś pozywam Robloxa, najpopularniejszą stronę z grami dla dzieci i nastolatków i siedlisko przestępców seksualnych. Z powodu braku protokołów bezpieczeństwa w Robloxie zagraża on bezpieczeństwu dzieci w Luizjanie. Roblox jest przepełniony szkodliwymi treściami i P D F-ami, ponieważ priorytetem dla niego jest wzrost liczby użytkowników, przychody i zyski, a nie bezpieczeństwo dzieci. Każdy rodzic powinien być świadomy wyraźnego i obecnego zagrożenia, jakie Roblox stanowi dla jego dzieci, aby zapobiec temu, co nie do pomyślenia w ich własnym domu. No i słuchajcie, i myk jest właśnie taki, że Roblox zamiast zadbać faktycznie o bezpieczeństwo dzieciaków w swoim miejscu, na swoich serwerach, na swojej platformie, to postanowiło zaatakować tych takich vigilantes, czyli samozwańczych stróżów prawa. I to jest, co jest najciekawsze, że dotyczy to chyba tam największego z nich, czyli tego Szlepa, który ma tam osiemset pięćdziesiąt tysięcy subów, bo on prowadzi swój kanał i tak dalej, i doprowadził do aresztowań takich, powiedzmy, osób. I to jest właśnie ciekawe. Najlepsze jest to, że on sam się teraz ostatnio poskarżył, że on otrzymał pismo od Robloxa, z amerykańskiego to jest cease and desist, czyli o zaniechanie i zaprzestanie ro- robienia tego, co robi. I jak sam podaje, słuchajcie, jak on sam podaje, tutaj mogę nawet takiego screena zrobić, że takiego listu, czy takich akcji, w ogóle został zbanowany oczywiście, takie akcje nie były stosowane wobec osób, które zostały nawet aresztowane. Widzicie, na jakim poziomie teraz jesteśmy? Że osoby, które, no, mówię, są nazywane jako osoby w bardzo domyślnym po prostu takim słowie, to ich tam nic nie spotkało w Robloxie, ale osoba, która takich osób wyłapuje, o nie, to przestań. Bo co? Bo być może mógłby się zepsuć P R firmy i gry w momencie, gdyby faktycznie za dużo się takich osób złapało, to lepiej po prostu nie łapać, nie? Bo tutaj o P R chodzi przede wszystkim, nie? I właśnie z tego też powodu po tym wszystkim został, po prostu ta pani prokurator postanowiła właśnie złożyć też pozew przeciwko Robloxowi, że nie robi tam odpowiednio wiele. Zresztą teraz Roblox to jest skasowany w niektórych krajach, wiem z tego, że nawet, co dziwne, w Katarze jest zablokowany jako platforma, tam już tego nie można robić, w sensie nie można grać.
A i wydaje mi się, że akurat po tej aferze i po tym, jak dzielnie Roblox walczy P R-owo, <laughs> a za chwilę o tym usłyszycie, to yy, będzie więcej takich krajów, gdzie Roblox zostanie zamknięty, ale tylko i wyłącznie dlatego, że de facto Roblox poszedł na wojnę z tymi, którzy wyłapują takie osoby, a nie z tymi wyłapywanymi osobami. No przecież to trzeba mieć gwoździa we łbie, żeby w ten sposób po prostu zacząć działać. Ale dlaczego o tym zmierzam? Dlaczego do tego zmierzam i dlaczego o tym informuję? Bo do Robloxa jeszcze wrócimy, bo tutaj no nie zapomnę też jednej takiej rzeczy, że e, właśnie C E O Robloxa to uznał, że hej, no jeżeli się martwisz, to po prostu nie dopuszczaj dzieci do Robloxa. E, wow, really? I to jesteś C E O? No dobra, czemu by nie? Ogólnie sprawa wybuchła na tyle, że nawet ten taki popularny, bardzo znany e, no dziennikarz tam prowadzący e, Matt, e, Chris Hansen, przepraszam, e, czyli ten, który w tam starych programach e, telewizyjnych w Ameryce no, wyłapywał również P D F-y, e, którzy, którzy, którzy mieli no, nie najlepsze, powiedzmy, bo naprawdę mi się dużo gorsze słowa e, cisną na, na usta, e, mieli, mieli niecne plany wobec młodocianych i on ich po prostu przyłapywał, tam wpadał z policją i what are you doing, nie? No to nawet on robi dokument odnośnie Robloxa właśnie teraz, właśnie ze względu na to wszystko. I akurat nie, nie zgadniecie, wiecie, jakie środki płatności obsługiwane są na Robloxie? No właśnie PayPal, Visa, Mastercard, tam nie ma problemu. Tam absolutnie nie ma problemu. Problemem jest to, gdy e, takie rzeczy są na Steamie, bo banda dewotek postanowiła powrzeszczeć się na ten temat, że e, w jakiejś fikcji kobiety e, są brzydko traktowane, nie? To było ważniejsze, to było ważniejsze. No, jeżeli chodzi o dobro dzieci, no to gdzie wy kurwa jesteście? Visa, Mastercard, PayPal, halo? Chyba, chyba jednak zgubiliście tą drogę, chyba jednak nie o to dobro dzieci chodzi, co? No chyba nie. E, ogólnie jeżeli chodzi o e, ten statement cały Robloxa, no to też już go dostaliśmy, on jest bardzo długi, e, ale przeczytam wam po prostu kilka fragmentów. Sam początek jest taki. Udostępniamy więcej informacji na temat tego, dlaczego konieczne było usunięcie samozwańczych stróżów prawa z platformy Roblox oraz w jaki sposób rozpatrujemy i reagujemy na zgłoszenia nadużyć na Robloxie. Chociaż ich intencje wydawały się dobre, zbanowani stróże prawa podejmowali działania, które są nieakceptowalne i tworzą niebezpieczne środowisko dla użytkowników. Czyli rozumiem, że ich trzeba zbanować, bo wy sobie nie radzicie z ochroną tego środowiska, więc ich banujecie, bo okazuje się, że te osoby, których z kolei oni wyłapywali, to tworzyli przyjemne, akceptowalne i bezpieczne środowisko dla graczy, tak? Taki jest Roblox. Jakie całe szczęście, że ja nigdy nawet nie odpaliłem tego Robloxa i moje dzieciaki nigdy tego Robloxa nie odpalą. Dalej czytamy.
Podobnie jak prawdziwi drapieżcy często podszywali się pod nieletnich, aktywnie nawiązywali kontakt z innymi użytkownikami, a następnie próbowali nakłonić ich do przejścia na inne platformy w celu prowadzenia rozmów o charakterze seksualnym, to chyba nie jest banowane słowo, co jest sprzeczne z naszym regulaminem. Co jest konkretnie sprzeczne z waszym regulaminem? Czyżby sprzeczne z regulaminem było zachęcanie do przejścia na inne platformy? Mhm. W każdym razie, e, mówię, ten statement jest bardzo długi. I e, co jest niezwykle głupie, naiwne i służy jako dupochron, ale bardzo nieskuteczny z Robloxa. Dokładne i szybkie zgłaszanie przez naszą, naszą społeczność uwag jest ważne. Zgłaszanie przez odpowiednie kanały, w tym nasze specjalnie zaprojektowane narzędzia do raportowania natychmiast i z jak największą ilością szczegółowych informacji, to najlepszy sposób, aby pomóc nam usunąć złoczyńców z Roblox. Kurwa debile! Jeżeli, jak były te takie akcje, jak nieraz widzieliśmy właśnie jak te skurwysyny działają, sorry, no ale po prostu ciśnie mi się to na, na usta, to dzieciaki tego nie zgłaszają, aż nie jest za późno, bo są naiwne, bo są łatwowierne. Więc nie, zgłaszanie nie działa, wy debile. Więc w tym momencie tak naprawdę cała reszta, cała reszta tego statementu jest już nieważna. Przecież gdyby dzieciaki, które są właśnie w ten sposób wykorzystywane, wiedziały, że są wykorzystywane, to by nie były wykorzystane na pierwszym miejscu. I ja myślę, że akurat e, całą sytuację bardzo ładnie podsumowuje zwykła grafika opublikowana przez jakiegoś użytkownika na e, Twitterze, czyli od dzisiaj w moich oczach Roblox to je, wygląda właśnie tak. Właśnie w ten sposób. Tylko nadal e, należy zatoczyć koło i wrócić do Visy, Mastercarda i PayPala, no, którym bardzo, bardzo nie pasowało przecież nie, nie pasowała kategoria N S F W na Steamie, którą również można było po prostu wyłączyć, nawet jak się było rodzicem, to można było to wyłączyć. To nie, to, to, to trzeba było skasować, tak? No to nie, no to faktycznie ze Steama to trzeba było skasować, tylko jakimś cudem faktycznie się okazuje, że no widzicie, akurat Mastercard, który tak dba o te nasze dzieci, to jest partnerem Robloxa i to partnerem oficjalnym. Tworzyli wspólne eventy, tworzyli wspólne akcje. Zresztą macie teraz pewnie screen na ekranie, który pokazuje, gdzie i jak ze sobą współpracowali. To nie była jedna, jedyna współpraca, tak więc jeżeli faktycznie uważacie, że Visa, Mastercard i PayPal po prostu dbają o bezpieczeństwo dzieci, to pomyślcie jeszcze raz. Wcale bym się teraz nie zdziwił, zakładam foliową czapkę, że wiecie co, być może za jakiś czas miał powstać inny jeszcze sklep z grami. Wiem, że to jest reaching straszny. Ale być może tutaj po prostu chodziło o to, żeby się przyjebać do Steama o coś. Jedna pla- platforma płatnicza już odpadła. Dwie nadal wiszą. I mi to wygląda po prostu na nieuczciwą konkurencję, a was i wasze dzieci to oni mają w dupie. Zresztą, jak się okazuje, Niektórzy to by nawet chcieli. A jeśli jesteście rodzicami, to trzymajcie Robloxa z dala od tych dzieci, bo po tej akcji tutaj okazuje się, że oni mają naprawdę nierówno pod kopułą. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko. Cześć!